Hello, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, a to jest kolejny odcinek przygód Kangurka Kao, Tajemnica Wulkanu. Ostatnio udało mi się zdobyć artefakt ziemi, a teraz potrzebujemy artefakt powietrza, o ile dobrze e, kojarzę, ale nie możemy się dostać na wichrowe wzgórza bez paralotni, a paralotnie ma gadżet, o czym dowiedzieliśmy się ostatnio od drewniaka, dlatego udam się teraz w jego kierunku. E, fajnie, można skakać po tych łódkach. Ciekawe, czy paralotnie dostaniemy od razu, czy jednakowoż będziemy musieli się trochę pomęczyć. I czy to na pewno jest gadżet? Ale nie, no nie ma opcji, żeby to był ktoś inny.
Ha! Chcesz paralotnie? Zasady są proste. Będzie twoja, gdy wygrasz ze mną wirtualny wyścig.
A, wiedziałam, że nie będzie prosto. O Jezu, pewnie ten... Pewnie to jest głupie.
Wyścig ma bardzo proste zasady.
Wow!
Trzy okrążenia wygrywa najlepszy. Chwilowe przyspieszenie uzyskasz na zielonych polach. Uważaj na przeszkody.
Na miejsca? Gotowi? Start!
Wygląda całkiem... A, wygląda podobnie jak to z łódkami. A jak to się steruje? A. Wow! Co to jest w ogóle? Da się to w ogóle sterować? Okej. Wiecie co? Ja bardzo tego wyścigu nie ogarniam. Szczególnie dlatego, że nie mam pojęcia, jak to się steruje niby. Eee... Au, no teraz to tego nie wyminę. Dlaczego się kręci w kółko? Wow. Coś czuję, że nie będzie łatwo tego wygrać. Wygląda to fajnie, ale ja całkiem nie ogarniam, co się dzieje. Okej, chyba tym razem nie mam szans. E, tam tych, tych nie da się ominąć. Wow. Chyba jednak zwalnianie byłoby lepszym pomysłem. Okej. Okay. Można dostać tylko i wyłącznie oczopląsu od tego.
Ja często mam manię wpadania w jakieś dziwne... Karuzele. Jezu, to są dopiero, to jest dopiero druga runda. Co chyba jednak pięć razy bardziej wolę łódki. Wow. Wiecie co? Będzie mi zaraz niedobrze. Jeny, teraz to, to znowuż nie ogarniam, o Jezu. No, idź. Nie może pomiędzy nimi przelecieć, co teraz? Teraz się w ogóle zaciął. Au. Uwierzcie mi, że tym sterować się prawie nie da. Mm. Dla mnie wyścigi w jednej płaszczyźnie już są przesadą. Jezu. Zjadę po suficie i nie wiem dlaczego skręcam. I to jest nudne, wiecie. <laughs> Nudne. Nie podoba mi się. Wreszcie nawet kogoś dogoniłam, ale już teraz zaraz go zgubię. No, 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 w dół, w dół, albo w górę, albo gdzieś, a oczywiście. Byłoby zbyt proste. To jest gra dla dzieci, nie powinno być czegoś takiego w tej grze. Jeny, to już momentami naprawdę go nie, nie da się uniknąć przecież. Wow, wow. Spróbuj jeszcze raz. Tego się obawiałam. O. Dobra, to jest ostatni raz, kiedy wam pokazuję to. A potem będę już przechodzić bez was, bo nie sądzę, że wasze oczy to przeżyją. Nie wiem, jak przeżyją to moje własne. No i jeszcze się od niego odbiłam, no co za... No i oczywiście muszę się odbijać teraz od wszystkiego.
Odbijam się od nich, to jest niedobrze. Okej. No i znowu się od niego odbiłam, noż. Nie da się ich wyprzedzić, tylko się od nich odbija człowiek. To chyba kangur właściwie się od nich odbija. Oż. Czekajcie na sufit. Na sufit i pomiędzy... No, no trzymaj się środka, bo to... A, no znowu jestem ostatnia. Znowu wpadła w poślizg. Oj, no kto wpadł na pomysł tego wyścigu? Jak oni trafiają pomiędzy te, te, to jest prawie niemożliwe. Chyba że przypadkiem mi się uda. No, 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 środkiem. O Jezu. Już nie wiem, co mówić, bo co mam niby wam mówić? Aż coraz lepiej to ogarniam, ale i tak nie jest zbyt dobrze. Wow. O nie, no już mnie wyminął. Oni nie wiem, oni w nic chyba nie wpadają. Ale jak oni to robią? Mhm. No i widzicie, ja wpadam w te promienie, bo ja zbyt duże kręciołki robię.
Wy w ogóle widzicie, w tym momencie w ogóle nie ogarnęłam, co się stało, prawda? No i znowu. Poczekajcie, da się... O, dobra, wiecie co? Pauza, znaczy... E, pauza dla was i potem wam nagram, mm, jeżeli już mi się uda.
Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną. Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną. Zgodnie z umową dostajesz paralotnię. Aby jej użyć, naciśnij przycisk akcji podczas skoku.
Ach, moje oczy normalnie krwawią, ale na szczęście mi się udało. Nie! Stanowczo nie, nigdy więcej nie chcę widzieć tego wyścigu na oczy. To było straszne, naprawdę, nawet już jak myślałam, że ogarnęłam, o co chodzi, to i tak dalej nie wiedziałam. Ale na szczęście się udało. Znaczy ten wyścig niby nie był aż taki trudny, ale był wkurzający. Więc naprawdę się cieszę, że jestem już po. Bo nie wiem, czy zniosła jeszcze chociaż jeden raz y, jego ukończenie. E, dobra, zobaczymy, czy ta paralotnia działa. Jej, to taki bardziej spadochron. Tu musimy się dostać. Ui, pięknie. A kao jak zwykle szczęśliwy. Jezu, nie tyle czasu mi zajmie zdobywanie tej głupiej paralotni. Co to jest beczka? No okej, no to za chwilę. Najpierw pozbieram duszki.
Tym się kręciło, dobra. Słyszę dźwięk, jakby mnie coś goniło, ale to pewnie za tamtą ścianą. Przycisk akcji. Okej. Gdzie ja muszę to walnąć? W bramę raczej, nie? No. Odwróć się w tę stronę, którą bym chciała, żebyś się odwrócił. Mm. Okej. Uuu, co to jest? Brzydkie. A ja nie mam już żadnych dynamitów, nie? To jest niefajnie. O jeny. Zastanawiam się, wiecie, czy mogę w nie rzucić beczką. Tylko wycelowanie w tym momencie jest prawie niemożliwe. E, coś tak nie bardzo. No chodźcie tu. One, co one? One strzelają ogniem? Ała. Pięścią praktycznie nie jestem w stanie ich dorwać. Au, o, chyba zaraz umrę. Kao nie chce mi skakać. Jadę. Uuu. Nie pamiętam, jak się celowało. Aha, no. Ach. Myślę, że to było najgorsze, że ja nie pamiętałam, czym się celuje. Głupie są te brzydkie pszczoły. Nie, no to są brzydkie świetliki w sumie bardziej. Nie skręcaj! Ach. Pod tym względem Kao w tym momencie w tej grze jest strasznie, bo często bardzo ciężko... Znaczy, bardzo ciężko słucha, że tak powiem. No, aj, miałeś wycelować. No pięknie, zanim ja trafię w tę pszczołę, to mi nie... Znaczy w świetlika. I to jeszcze kilka razy trzeba w niego rzucać? I to więcej niż dwa razy? O, szkurka. A ja już nie mam oczywiście tych dynamitów. No, Kao! Ej, aj, no co jest z tym sterowaniem? Też mnie chciał skręcić. Cały czas las do, las do przodu. Mógłbyś się nie ruszać, świetliku.
O Jezu, wreszcie. Jeny, ale jakie to wkurzające. One się tak kręcą, że, że unikają dynamitów, a jeszcze Kao w ogóle nie chce mnie słuchać momentami. A pięścią to jak próbowałam cokolwiek zrobić, to oczywiście nic się nie udało mi. Ile ja w ogóle mogę mieć dynamitów naraz? dwadzieścia, dobra. No. Okej. Bo tu są duszki. O, na szczęście wystarczy tylko podejść, bo znając życie, zaraz bym spadła na drugą stronę. Mm, dobra. Ej, źle naciśnij, aby przesuwać obiekt. Dobra, nie mam pojęcia, w które miejsce je przesunąć. Mm. Jakieś na pewno musi być tutaj blisko półki. Więc jak mi się uda złapać, to przeciągnę go tutaj. Okej. I jeszcze jeden przydałby się troszeczkę bliżej tego. W ogóle jakim cudem Kao tak łatwo ciąga takie wielkie kamienne kolumny, to ja się pewnie nigdy nie dowiem. Mm. Ja mogę wskakiwać na drzewa? Jej, mogę. Tylko że trzeba to dobrze rozegrać. Dobra, ja sobie chcę z góry popatrzeć, jak ja to dokładnie tutaj muszę ustawić. I, a tak jak myślałam, kurczę. Tam jest duszek. Czyli jednak źle to ustawiłam. Bo kolumna musi być jakaś tutaj. Okej, da się zrobić. Bo muszę jednak najpierw... Yy, świetlik, nie, tam była ta pszczółka, o, pszczółka. Pszczółka, która mi otworzy drzwi. O Jezu, no znowuż się kao mi zaciął. E, dobra, czyli tego jeszcze sobie tu przesunę.
Tu. Nie tak daleko. Okej, może jeszcze ciupkę i jeszcze tutaj. Kolejna. I teraz powinno być okej. Nie, tak sprawdzając, ile dni minęło od czasu, kiedy... O Jezu, jak on miał... Yy, no w każdym razie ten pelikan nieszczęsny wpadł do tego wulkanu, to już kurczę kilka dni tam siedzi, już pewnie dawno spłonął, czy tam zeżarło go to, co miało go zeżreć. Jeżeli nie spłonął w lawie. Dobra, teraz powinno być okej. Tak? I jej! Udało się. Bo on jest nam potrzebny tam do zamka. No dobra, to teraz... Trochę za wcześnie to zrobiłem. Nie miało być tak, miało być piękniej. No dobra, to skoro już tu jestem, to przesunę te kolumny tak, żebym mogła skoczyć do półki. Chyba dwie mi wystarczą w ogóle tylko. Okej. Pięknie jest. Mm, powinno się teraz udać. Szkoda, że nie mogę tu wskoczyć tak po prostu. Bo wchodzenie po drabinie to jest nie, nieprzyjemne w ogóle. Według mnie. Okej, dobra. Teraz tylko nie spadnąć. A, no właśnie. Powiedziałam nie spadnąć i spadłam. Całą noc zajęło mi przesuwanie kolumn. Jeszcze raz. I nie spaść. Czemu ty podskakujesz jeszcze raz, jak... To mnie dezorientuje. Okej, namiocik.
Otwieraj zamek. To chyba będzie niebezpiecznie. Ale ja już... Jestem tylko ciekawa... E, nie. E, chciałam tylko zobaczyć, ile to jest procent. dwadzieścia, nie, trzydzieści trzy już procent. Na tej i tej jest trzysta e, duszków. Ale moi znudzeni wędrowcy, to już jest koniec tego odcinka. Krótki był, wiem, ale dotarłam do namiotu i po prostu skończę ten odcinek tutaj. I jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie czekać z niecierpliwością. Cześć!